Ala powiedziała, że marzy jej się, żeby nasi chłopcy tak zmywali naczynie, poranna rutyna. No na pewno by to robili, gdyby nie, żeby Jeremi nie złamał ręki, to na pewno by zmywali, bo w tamtym roku już zaczynali zmyć. No, witam was w kolejny dzień. Mamy poranek. Dzisiaj na luzaku totalnie. Antoś! Tutaj! Na luzaku za chwilę idziemy na długą wędrówkę. Chcemy się wspiąć na te klify w Nazare. Ala zrobiła pranie na kempingu. Fajnie cieszymy się, bo tworzyli nam tu blisko toalety, także wcześniej musieliśmy daleko chodzić. A teraz od dzisiaj naprawili chyba i jest wszystko pootwierane. Także mamy bliziutko. Nie wiem, czy wy w oddali widzicie tą ścieżkę do góry pieszą. Jest też z boku kolejka, ale kolejka jest zasłonięta w tej chwili przez drzewa. A my chyba będziemy chcieli... Kolejka nie jest droga, ale chcemy się przejść. Ja myślę, że strasznie fajne mogą być widoki. Super ujęcie. Także, ale fajna posiadłość. Super drzewko. A my idziemy. Zobaczcie, wyłania nam się szlak pieszy do góry. No nie jest to szlak jak na kanale Mowo w podróży, czyli Monika i Wojtek. Serdecznie ich pozdrawiamy, którzy podróżują po szkockich szlakach górskich i bardzo lubię oglądać ich kanał. Super widoki. A że ja jestem fanem Braveheartu i klimatów szkockich gór, także bardzo mi się to podoba. Serdecznie ich pozdrawiamy. My będziemy wchodzić do góry, a że lubimy też wędrówki górskie. Dawno nie byliśmy? Nie, rok temu byliśmy. Na Śnieżkę wchodziliśmy, byliśmy w Karkonoszach. Super szlak. Widok na miasteczko, wczoraj tam byliśmy na dole. Dzisiaj jest o wiele lepszy widok, widać cały klif daleko. A my powoli się wspinamy szlakiem. Jeremi przed chwilą uznał, że to jest Mount Everest.
Nieprawda!
No.
Powiedziałem, że robicie tyle zdjęć, że nie zdążymy tam do jutra.
A w ten sposób powiedziałeś. Ja myślałem, że ty do jutra tam nie wejdziesz.
Nie, ja tam się
A jednak wracam. Honor mojemu synowi. W tamtym roku właśnie na Śnieżkę dzielnie wchodzili, jeden i drugi. Żaden nie marudził. Zrobiliśmy wtedy rekord chyba jednego dnia około 40 tysięcy kroków. Także my aktywnie bardzo lubimy być na szlaku. Warto wchodzić do góry, bo widoki są niesamowite. Tutaj zobaczcie, mamy taką ławeczkę, na której można robić zdjęcia.
Tutaj jeszcze.
Life is a winding road,
I tam może uda nam się dojść? No na pewno nam się uda.
no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know.
Słuchajcie, uwielbiamy takie klimaty, bynajmniej ja taki dzień na szlaku, ale bardziej w przyrodzie. Super sprawa, z takim widokiem to jest jakaś w ogóle petarda. Powiem szczerze, że jestem zachwycony, bo przyjemne z pożytecznym. Robimy kroki, spacerujemy. No i super widoki mamy. Super sprawa. Także bardzo się cieszymy, że zrobiliśmy sobie taki dzień. Jesteśmy w Nazare. Jednak warto było. Super było czytać te komentarze, gdzie mówiliście, że jest super. I faktycznie się to potwierdza. No mi się bardzo, bardzo podoba.
But we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know.
No, słuchajcie, dla tych wszystkich, którzy uwielbiają spędzać czas na plaży i nad wodą, czy nad morzem, czy Atlantykiem, bardzo polecamy to miejsce, bo jest super plaża, super warunki, plaża piaszczysta, duża, długa. Także tu warunki do plażowania są bardzo fajne, ale dla nas jakby do spacerowania, zwiedzania widokowo to też jest bardzo super miejsce. No i mi się podoba, bo jest super szlaki, super widoki, a to jest to, co uwielbiam. Bo powiem szczerze, że za bardzo nie lubię siedzieć na plaży, wytrzymuję godzinę i później już mi się, że tak powiem, nie chce, wolę spacerować i chodzić. A tu jest ten kościół. Mamy jakiś kościołek. Ala mówiła, że będzie po drodze. O, ale się tak się tu prezentuje. Powiem szczerze, albo jest tak wcześnie rano i turyści jeszcze, turystów aż tylu nie ma, albo ta górna część jest taka, nie wszystkim chce się wchodzić do góry. Bardzo piękny kościół w Nazare. Zobacz, trzy duże kadzielnice wiszące. Podobnie jak w Santiago de Compostela, troszkę mniejsze.
No jak dla mnie ta część u góry na klifie jest dużo bardziej przyjemna. Super mi się tutaj podoba, jak na tą chwilę. Słuchajcie, w takich miejscach tutaj sprzedają orzeszki, przekąski do piwa. Nam udało się wczoraj zakupić tutaj łubin. A smakuje to jest coś takiego jak nasz bób. Nie wiem, podobnie się Hiszpanie, Portugalczycy tutaj lokalni kupują te przekąski, idą do baru, kupują piwo i do piwa zajadają albo orzeszki, albo ten łubin. Siedzą i robią manianę.
Life is a winding road.
Czyżby to była wiśniówka? No, wygląda jak na wiśniówkę z Nazare. Wódka 40%, bardzo mocno. Słuchajcie, no klimat niesamowity. Po jednej stronie kupiliśmy tam pączki nadziewane. Jeremi miał czekoladą, tak jak ja. Antek ma czerwone owoce, a naprzeciwko malutki butik z wiśniówkami. Skosztowaliśmy z Alą po kieliszku. No, smakuje jak polska wiśniówka. Bardzo dobrze. No niesamowity klimat dzisiejszego dnia, ponieważ no super lokalnie. Jestem brudny od pączków, Ala mi tutaj pokazuje. Ale generalnie mam to, powiem wam szczerze, w nosie, bo super klimat tego miejsca. No takie miejsca bardzo lubię. Nie hamburgery, nie Burger Kingi, tylko właśnie takie lokalne rzeczy próbujemy. Wczoraj były... Co wczoraj było? Kupiliśmy? Ale nie, no do piwa.
Łubin.
Łubin do piwa. A dzisiaj mamy wiśniówka i pączki.
Total.
Musimy gdzieś rozmienić, bo nie mamy drobnych. Pan nie miał wydać. Wszystko wyciągnęliśmy. Ile kieliszek? 2,5 euro, nie? Były jeszcze do kupienia małe butelki wiśniówki. Generalnie jestem już godzina 11, po kieliszki wiśniówki. Dzisiaj też lokalnie chcemy coś spróbować. Jeremi bardzo chce zjeść jakieś owoce morza. Powiedziałem, że nie ma problemu. Może dzisiaj próbować. Ja mogę sobie usiąść na piwko, bo za owocami morza nie przepadam. No ale jest godzina 11 i już dzień mi się bardzo, bardzo podoba. Idziemy do następnego punktu widokowego. Jesteśmy już na samej górze, na klifie.
Także super wycieczka. Niby było parę kilometrów, ale w ogóle tego w nogach nie czujemy. Super sprawa. Sprawdzam. Nie, tu ryby są. Ale gdzie churrosy?
Nie no, myślałem, że to są z daleka.
Aha. Nie, tu jakieś maluszki ryby. Idziemy dalej.
Ale jest taki fajny.
Co?
Ma fajny.
No i ja jestem zachwycony.
Tutaj witamy, i Antek przetłumaczył. Witamy w największych polach na świecie.
Ja jestem zachwycony miejscem.
Widzisz? Witamy po schodach.
Mhm.
Welcome to the biggest place in the world.
Never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.